W jakim świecie to jest flex? Na Boga, kurwa! Jak można tak bardzo przyznać się do swojej niekompetencji, jednocześnie uważając to za jakiś kurwa flex? Wiem, że krytyka wośpu w tym kraju wiąże się z byciem antypolakiem, ale kurwa Jurek Owsiak przez te trzydzieści lat nie zebrał nawet procenta tego, co ci państwo wypierdolili w zeszłym roku, ucinając budżet na N F Z, żeby wszyscy kurwa mogli sobie nowego Audicza kupić i siedemnaste mieszkanie na wynajem. Przez tych państwa szpitale w zeszłym roku musiały odwoływać mnóstwo wizyt i zabiegów, bo nie było na to pieniędzy, ale spokojnie, bo teraz dadzą na licytację swoje przepocone gacie albo kurwa podpisaną książkę i wszystko będzie okej, bo wrzucili do urny i dostali serduszko.